Cześć Wam wszystkim, dzisiaj sobie lecimy na nową działkę, trochę wyżej. Będziemy zakładać gąsienicę z nowymi naspawanymi gryfami. I zobaczycie w tym filmie, tak jak prosił nasz kolega z kanału Sasquatch, jak zakłada się gąsienicę krok po kroku. Także jeżeli kogoś interesuje ten temat, zostańcie i zobaczycie, jak to wygląda. Jeszcze kawka na drogę i lecimy. Pa, pa, pa. Moje gąsienice mają 4 lata i już widać dosyć dużo mi zeszły przez te 4 lata jeżdżenia po górkach, po skałach. A kwestia jest tego taka, że gryfy po 4 latach całkowicie się zjechały. Ostatnio spawaliśmy je, nowe napawaliśmy gryfy, czyli tak zwane kolce, tak, żeby lepiej się gryzła. No i dobra, i tutaj po lewej stronie właśnie to, co trzymam w ręku, to jest oryginalna cetka. Polega ona na tym, że łączymy gąsienicę, kiedy na dole nam się zjadą dwa przęsła, tak abyśmy mogli je złapać, a te cetki to są własnej roboty, są przedłużone, bo praktycznie co roku wyrzucamy jedno przęsło. I tutaj łapiemy sobie gąsienicę łańcuchem albo pasem transportowym, tak abyśmy mogli za drugie koło zawinąć. I forwarder nam cofa w tym momencie właśnie pod tą gąsienicę z łańcuchem. Łańcuch nawiniemy na ostatnie koło i wrzucimy pod koło, tak aby forwarder, jadąc teraz do przodu, mógł nawijać na siebie całą gąsienicę. No i dajemy pod ostatnie koło tylne łańcuch, aby koło mogło na nie najechać i wciągnąć całą gąsienicę na siebie. Pas też będzie dobry. No i gąsienica nam w tym momencie się zjeżdża do ostatniego koła. Dwa przęsła są na dole i tutaj właśnie używamy naszych cetek, czyli wkładamy jedną C do drugiego przęsła i następnie do kolejnego. I powtarzamy cały ten proces teraz na harwesterze. Znowu zakładamy sobie łańcuszek, jak to widać na filmie. I będziemy cofać tak, aby tylnie koło nam nawijało łańcuch razem z gąsienicą. I będziemy znowu łapać cetkami. Zapytacie mnie, dlaczego nie robimy tego na drodze? No dlatego, że po prostu była Prośba leśniczego, aby zakładać poza główną drogą. Więc troszeczkę nam tutaj spadła, możemy sobie tą gąsienicę poprawić chwytakiem lub głowicą i nie ma z tym kompletnie żadnego problemu. Ona dalej nam się elegancko nawija, aczkolwiek maszyna stoi troszeczkę na trawersie. Ale mamy dwa klucze, których użyjemy, więc nie będzie nam krzyżowało gąsienicy i poradzimy sobie z tym bardzo sprawnie. Ok, i stop. I zakładamy cetki. Kiedy cetki mieliśmy założone, zobaczcie teraz tutaj na filmie, gdzie podchodzimy z kluczami, czyli całe łączenie pojechało do góry na cetkach i teraz kiedy spinam kluczem, cetkę można wyjąć i będziemy wkładać tak zwaną szeklę prawidłową do zapięcia gąsienicy. No i klucze nam ściskają gąsienicę tak, aby dwa końce się spotkały jak najbliżej, abyśmy mogli włożyć szeklę i skręcić całe gąsienice. W tym momencie właśnie udało nam się złapać, skręcamy na śrubę i mamy praktycznie gotową gąsienicę. I na tym obrazie mamy piękny widok, jak ona szybko zbliża się do siebie, czyli dwa końce od mocowania szekli zbliżają się do siebie do odpowiedniej długości, tak abyśmy mogli zamontować je i skręcić. Dochodzą do pewnej długości, mierzymy sobie szeklą i jeżeli da się ją założyć, to ją zakładamy, skręcamy, popuszczamy klucze i to by było na tyle. Maszyna jest gotowa.